Moi drodzy, prezentuję Wam najnowszy, limitowany model Partigiani, uszyty specjalnie dla nas przez filię naszej manufaktury we Włoszech. Ten but został uszyty we Włoszech. Jak widzicie, to jest taki but sportowy, ręcznie szyty oczywiście, z dwóch rodzajów skóry, czyli mam tutaj zamsz oraz skórę cielęcą. To nie jest guma, to jest skóra cielęca specjalnie powleczona rubberized, jak to się określa, czyli powleczona taką cienką powłoką gumową, żeby nie przemakała. Na potężnej podeszwie but, sznurówki z czystej wełny, przepiękny but typowo casualowy. To jest but, w którym zawsze prosiliście, czy w klasycznych butach można chodzić po błocie. W tym bucie można. On został tak stworzony. Przyznaję, inspiracją dla jego stworzenia, dla jego uszycia była kolekcja od Brunello Cucinelli. Brunello Cucinelli ma podobny. Uważam, że nasz jest wcale nie gorszy, na pewno nie gorszy jakościowo, a co do designu, moja żona twierdzi, że ten jej się bardzo, bardziej podoba. Więc tylko 8 egzemplarzy tego buta dostępnych na naszej stronie internetowej oraz w salonie w Gdańsku. Zapraszam Was serdecznie. Zamsz cielęcy, włoski, zamszowa skóra, skóra cielęca pokryta cienką warstwą gumy po to, żeby nie przemakała. Czysta wełna na sznurówkach, wełna tutaj. Przepiękny model casualowy, którego nie powstydziłby się tak król kaszmiru, czyli Brunello Cucinelli. Tylko że u niego te buty kosztują 1300 euro.